Jak zamienić puste opakowanie po chipsach w zaczarowaną wieżę i przerobić lalki na bohaterów magicznej bajki? Obejrzyj nasz nowy filmik! Maleństwo LOL, już wystarczy leżenia w pudełku. Zamieńmy cię w księżniczkę. Ostrożnie odetnij resztki włosów. Ściągnij z lalki głowę. I ostrożnie wyciągnij resztki włosów ze środka pensetą. Nie martw się, maleństwo, niedługo będziesz mieć piękne włosy. Zrób pasma włosów z żółtej waty. Ostrożnie przyklej złote loki wzdłuż linii włosów. Musimy tylko dodać typowy dla roszpunki warkocz. Zrób długie pasma z żółtej waty. Zapleć je. Mała roszpunka już się nie może doczekać. Zaraz, sekundkę. Wpleć warkocz w resztę włosów. Gotowe! Spójrz na piękne włosy roszpunki. Ale roszpunka ma zielone oczy. Weź białą i zieloną farbę akrylową. Zaznacz białą część oka cienkim pędzelkiem. Nanieś zieloną farbę na niebieskie tęczówki. Zaznacz usta różową farbą. Roszpunko, wyglądasz pięknie, ale przydałaby się elegancka suknia. Narysuj duże koło na materiale i wytnij je. Złóż je trzy razy. Powstał trójkąt. Odetnij górny róg. Mamy dziurę w środku. Złóż materiał na połowę i odmierz około centymetra od środka. Dodaj małe nacięcia do zaznaczonych miejsc. Przetnij pasek koronki na dwa cienkie elementy. Ostrożnie przyszyj jeden z nich do krawędzi materiału. Suknia nadal jest za szeroka dla roszpunki. Zagnij dwie falbany, aby na siebie nachodziły. Zszyj je fioletową nitką, żeby wyglądały na zawiązane. Użyj reszty koronki jako pasa. Zawiąż na plecach kokardkę. Dwa kawałki fioletowego materiału zamieniły się w małe rękawki. Roszpunka jest szczęśliwa. Ta suknia jest niesamowicie piękna. Roszpunka jak zwykle spędza czas w swojej wieży. Ale mi się nudzi. Wiecznie to samo. Oto dzienny rozkład zajęć roszpunki. Taniec, śpiewanie wesołej piosenki i ścieranie kurzu. A psik! Czas na przekąskę. Roszpunka gotuje i nakrywa do stołu. Uwielbiam te pyszne pączki. Nie zapomnij odłożyć książki. A teraz mogę malować. Roszpunka kończy swój ostatni obraz. Stworzyła światełka na niebie. Pascalu, moje największe marzenie to zobaczyć te światła z bliska, nie z okna mojej wieży. Włosy tej lalki tak się poplątały, a farba na jej twarzy prawie zupełnie zeszła. Możemy z łatwością to naprawić i zamienić ją w matkę Gertrudę. Zetrzyj farbę z twarzy lalki zmywaczem do paznokci.
Odetnij jej poplątane włosy. Już nie będą ci potrzebne. Nanieś czarną farbę akrylową wzdłuż linii włosów. Powstała laleczka. Weź dwa sznurki, na przykład od papierowej torby. Odetnij końcówki. Rozplącz je pociągając za nitki. I mamy loki. Przetnij je na cztery części. Przyklej każdy lok do głowy. Przytnij włosy. Teraz weźmy się za twarz. Pomaluj oczy na biało. Zaznacz szare tęczówki. Zrób czarną źrenicę. Pomaluj górną powiekę różową farbą. Dodaj rzęsy cienkim pędzelkiem. Nie zapominaj o czarnych brwiach. Bez czerwonej szminki się nie obejdzie. Nanieś punkty światła na oczach białą farbą akrylową. Matka Gertruda chce zobaczyć swoją suknię. Weź czerwony materiał i czerwone i żółte nitki. Odrysuj lalkę na materiale. I wytnij ją. Powstały dwie połówki sukienki. Zszyj je czerwoną nitką. Przewróć na prawą stronę.
Wow!
Przeszyj krawędzie na żółto i zrób też pasek. Przyklej go do sukienki i przyozdób kółkiem. Sukienka Gertrudy jest gotowa. Gertruda w przeciwieństwie do Roszpunki woli botki. Gertrudzie podoba się jej nowa stylówka. Teraz zamienimy małego Lola w Juliana. Odrysuj sylwetkę lalki na papierze. Narysuj spodnie. Złóż materiał na pół i przypnij szpilkami. Wytnij i zszyj boki szarą nitką. Przewróć na prawą stronę i spodnie są gotowe. Uszyj koszulę z beżowego materiału. Julianowi bardzo podoba się ten strój. Weź niebieski filc i narysuj na nim kontur kamizelki. Złóż filc na pół i wytnij go według konturu. Zszyj górną krawędź węższej części nitką. Zostaw tą część wolną i zaszyj resztę. Odetnij górny róg i odwróć na drugą stronę. Zagnij rogi kołnierzyka pensetą. Przyszyj je nitką. Potnij kawałek sztucznej skóry na cztery części o różnych kształtach. Zrób z nich pas i torbę. Musimy tylko zrobić pasujące buty. Mamy niebieskie buty LOL, ale Julian nosi brązowe buty. Dlatego musimy je pomalować. Julian jest gotowy na przygodę. Weź pustą puszkę po Pringlesach. Pomieszaj białą i pomarańczową piankolinę. Zrób cegły na piankolinie drutem do szycia.
Pomaluj przerwy szarą farbą akrylową. Przyłóż szablon okna i odrysuj je markerem. Ostrożnie wytnij okno nożem introligatorskim wzdłuż linii. Owiń resztę tubki arkuszem A cztery papieru piankowego. Przyozdób okno i zewnętrzny parapet cegłami z piankoliny. Przyklej materiałową wstążkę z liśćmi gorącym klejem. Przyozdób plastikowymi kwiatami o różnych rozmiarach i kolorach. Powstała ładna wieża pokryta egzotycznymi kwiatami. A obok niej są krzaki. Wymieszaj niebieską i fioletową piankolinę i rozwałkuj ją. Narysuj na papierze półkole cyrklem i ostrożnie je wytnij. Sklej je, aby powstał stożek. Baza na dach jest gotowa. Przymocuj piankolinę. Zrób cegiełki. Wytnij cegiełki na dach. Pokryj nimi pozostałą część dachu. Nasza wieża błyszczy się i świeci. Nałóż jasnozielony koralik na szpilkę. Przyczep ją do góry wieży. To prawdziwa wieża dla małej królewny. Roszpunka pozwala matce Gertrudzie zejść w dół na jej pięknym warkoczu. Roszpunka jest sama, patrzy się przez okno i czeka na powrót Gertrudy. A oto ona! Roszpunko, spuść warkocz! Weź małego kameleona z jajka niespodzianki. I mamy Pascala! A teraz zamienimy starego kucyka Pony w odważnego rumaka, Maximusa. Zetrzyj farbę zmywaczem do paznokci. Ale serduszka nie schodzą tak łatwo. Wytnij otwór i pomaluj resztki białą farbą w sprayu. Wytnij siodło dla Maximusa ze sztucznej skóry. Zrób uzdę z zamszowego rzemyka. Przyklej uprząż. Maximusie, ale z ciebie przystojniak. Mmm, ta trawa jest taka świeża i smaczna. Pycha! Roszpunka jest przekonana, że Julian to złoczyńca, który zakradł się do jej wieży.
Przyłożę ci patelnią. Zrób sobie przerwę, koleżko. W torbie Juliana kryje się drogocenna korona. A Roszpunka odda mu ją, jeśli spełni jej życiowe marzenie. Maximus szuka wszędzie Juliana, bo to jest bardzo odpowiedzialny koń. Niestety konie nie potrafią czytać. Dlatego Maximus może polegać tylko na swoim węchu. Matka Gertruda wraca i woła Roszpunkę. Dalej, spuść warkocz! Ale nikt nie odpowiada. Gertruda jest wściekła. Roszpunko, jak śmiałaś uciec? Przed matką Gertrudą się nie ukryjesz. Roszpunka pierwszy raz biega boso po trawie. To wspaniałe uczucie. Ale super! Tak fajnie jest biegać po trawie i chlapać się w wodzie. To najszczęśliwszy dzień mojego życia. Pascalu, nie mogę uwierzyć, że to zrobiłam. Pascalowi bardzo się to podoba. Zmienia kolor jak prawdziwy kameleon. Teraz jest żółty jak warkocz Roszpunki. Moje marzenie wreszcie się spełniło. Julian i Roszpunka puszczają miłosne lampiony do nieba. Nagle wszystko się zmieniło, bo widzę ciebie. Który bohater dzisiejszego filmiku podobał ci się najbardziej? Roszpunka, Julian czy matka Gertruda? Daj nam lajka, subskrybuj Lalilu i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych, ekscytujących filmików.